Dzień dobry, witam serdecznie, witam. Moi drodzy, porozmawiamy na temat depresji. Ja się tak bardzo cieszę z tego powodu, ponieważ ogólnie depresja nie kojarzy nam się z niczym dobrym i zdaję sobie z tego sprawę, że wiele nam się mówi na ten temat, że jeżeli jest coś i w ogóle, jeżeli jesteś taki i w ogóle, to zobacz, czy nie masz depresji. I wszystko się teraz podpisuje pod depresję. I ja dzisiaj chciałam powiedzieć troszeczkę na ten temat. Tylko powiem tak troszeczkę z innej strony. Może nie troszeczkę, ale w większości powiem z innej strony. I powiem też na swoim przykładzie, ponieważ wydaje mi się, że ja również przeszłam depresję i nawet jestem o tym przekonana, ponieważ kiedy zgłębiłam się w temat, czym jest depresja i jak to opisują, to miałam większość z tych objawów. Ale to nam mówi świat i mówią nam, jak się człowiek zachowuje, jak się nie zachowuje, co trzeba zrobić, gdzie trzeba pójść, kiedy ma się depresję i tak dalej. Lepiej to wziąć pigułkę i wszystko się fajnie stanie. Tylko że tak samo jak z chorobą, jeżeli mamy chorobę, to szukamy przyczyny tej choroby. I ja właśnie dzisiaj też powiem o tych przyczynach, to po pierwsze, a po drugie powiem z innego punktu widzenia, z mojego punktu widzenia i z punktu widzenia Bożego, jak to wygląda. Być może powiem coś nie tak, albo być może powiem coś, co Cię zdenerwuje, albo wkurzy, albo da Ci coś do myślenia na przykład. I bardzo się z tego cieszę. Jeżeli też masz jakieś pytania oczywiście, albo sugestie, to pisz i oczywiście nie musimy się nie zgadzać, ale chcę Ci pokazać na podstawie prawdy, czy tak naprawdę, czy Bóg chce, żebyś Ty był nieszczęśliwy i czy On to Tobie daje. No właśnie. Okej, najpierw porozmawiamy o tym, czym jest depresja. I jak się wgłębiłam w ten temat, to depresja jest smutkiem, jest płaczliwością, jest utratą zainteresowań, czyli nic Cię nie interesuje, masz apatię, zmiany apetytu, masz niepokój, lęk, poczucie winy, niską samoocenę, myśli samobójcze, dolegliwości bólowe, na przykład ból głowy, ból w klatce piersiowej, ból w brzuchu, w ogóle nerwobóle masz. I moi drodzy, jest to głęboki smutek też, obniżony nastrój. Jest tak napisane, że jest to głęboki smutek i obniżony nastrój. I często jest tak, jeżeli coś takiego się dzieje, to każą nam iść do psychologa albo do psychiatry. Ja jestem również po psychologii i pracuję z ludźmi i wiem, że przychodzą, znaczy wiem, no po prostu wiem, że przychodzą ludzie do mnie, którzy przychodzą od psychologów, ponieważ ja nie jestem takim psychologiem, tylko ja działam w całkiem inny sposób. Aczkolwiek Czasami jest tak, że może nam ktoś zrobić jeszcze gorszą krzywdę, a czasami jest tak, że ktoś nam pomoże. I teraz powiem z drugiego punktu widzenia, z mojego, ponieważ tak mi się wydaje, na podstawie tego, co wyczytałam, że ja również przeżyłam depresję kilka lat temu. I mój drogi i moja droga, jest tak, że kiedy właśnie dzieje się tak, że masz tą depresję, albo ktoś Ci mówi, że od razu masz depresję, to każą Ci iść do psychologa albo do psychiatry. Psycholog jeszcze może z tobą porozmawiać i jest to fajne, bo możecie zbudować, jeżeli ktoś jest dobry w tym, tak? Możecie zbudować, wyciągnąć przyczynę Twojego smutku, żalu i tak dalej. Może Ci coś podpowiedzieć, może dać wskazówki, albo Ty zaczniesz szukać w sobie wskazówek. I to jest fantastyczne, tak? Jeżeli jest to dobra osoba, to naprawdę uważam, że warto zgłosić się do kogoś, kto może Ci pomóc. Ja niestety się nie zgłosiłam do nikogo. Nie wiem dlaczego. Ale kilka lat temu, kiedy byłam w takim, ja to opowiadałam sobie w różnych filmikach i na podcastach moich, kiedy byłam w trudnej sytuacji, kiedy zmieniałam swoje życie, kiedy podjęłam pewne decyzje, kiedy się ode mnie ludzie odwrócili, kiedy pisali mi straszne rzeczy, kiedy straciłam dom, rodzinę i wszystko inne, firmę, finanse i tak dalej, to byłam w depresji, tak mi się wydaje. Tylko wtedy nie wiedziałam jeszcze tego, co dzisiaj wiem. Ponieważ też schudłam bardzo, nie chciało mi się jeść, to prawda. Miałam myśli samobójcze, ponieważ myślałam, że już po prostu nic mnie tutaj nie czeka i jestem w ogóle bez sensu tutaj siedzieć na tym świecie. A że ja mam synka i pomyślałam sobie wtedy, że jeżeli ja bym coś takiego sobie zrobiła, to ja karzę jego, ponieważ ja wychowałam się bez mamy. Moja mama zmarła, jak miałam niecałe 2 lata. Jeżeli czytałeś moją książkę Dogoń swoje marzenia, ludzie sukcesu, pewnie gdzieś tutaj będzie link, być może jeszcze ją znajdziesz, bo już nie będzie jej do druku. I to pomyślałam sobie, że ja nie chcę zrobić tego mojemu synkowi. I moi drodzy, nic mi się nie chciało. Po prostu byłam strzępkiem nerwów. Budziłam się w nocy ze strachem, z bólem, po prostu bolało mnie tutaj pod klatką. I naprawdę byłam strzępkiem nerwów i strzępkiem wrakiem człowieka. I nie zgłosiłam się do nikogo tylko z jednego względu, bo po pierwsze jestem sama po psychologii, tylko że zarządzania, ale miałam bardzo dużo aspektów psychologicznych, nie tylko zarządzania, ale ja od bardzo dawna interesuję się rozwojem i sama się szkoliłam w tym, uczyłam, przeczytałam setki książek, przeszłam różne kursy i tak dalej. To po pierwsze, a po drugie pomyślałam sobie tak, że jeżeli ja jestem też po coachingu, także wszystkie te zgłębienia w sobie i te psychologiczne aspekty bardzo długo zgłębiałam latami, więc mogę coś powiedzieć z tego doświadczenia. I jeżeli ja tak mam, no to ja sobie myślę tak, mówię do siebie, jak chciałam się podnieść, to mówię do siebie tak, skoro to albo te wszystkie książki, to wszystko jest po prostu o kit warty, bo ja nie mogę sobie pomóc, albo coś ze mną jest nie tak. I wtedy, moi drodzy, ja postanowiłam, że zrobię dla siebie pewne ćwiczenia, że zmienię coś, że zacznę robić coś małymi krokami, bo już jestem u kresu wytrzymałości. I pierwsze, co zrobiłam, to kupiłam sobie zeszyt i zaczęłam w tym zeszycie pisać różne rzeczy. Po pierwsze, zaczęłam dziękować. I to była moja pierwsza rzecz, którą robiłam i zaczęłam to robić systematycznie. I to zaczęło, bo wdzięczność jest miłością. I to zaczęło rodzić miłość we mnie, czyli ja się napełniałam miłością na nowo. Dlatego, że moim zdaniem uważam, że depresja to ogólnie jest strach i lęk, a lęk jest również strachem. I smutek jest strachem, ponieważ się czegoś obawiasz i coś jest nie tak i to wszystko budzi Twoje brak poczucia własnej wartości, chodzi na to otoczenie, sytuację i tak dalej. I zaraz jeszcze o tym opowiem i zgłębię to. Chociaż myślę, że mogłabym o tym dużo mówić, ale powiem tak pokrótce, bo o tym będziemy rozmawiać również właśnie na szkoleniu, na które Cię serdecznie zapraszam. O tym tutaj gdzieś dostaniesz pod spodem linka, możesz sobie przeczytać. Zaraz też pokrótce o tym opowiem, będziemy działać. I zaczęłam robić właśnie pewne ćwiczenia. Zaczęłam się napełniać miłością, zaczęłam czytać Biblię, choć ja już wcześniej czytałam gdzieś tam od lat, po prostu szukałam takiej duchowości, ale zaczęłam ją czytać po prostu systematycznie. I stały się cuda po prostu w moim życiu. Zaczęły się dziać niesamowite rzeczy. I to sprawiło, że ja zaczęłam jeszcze głębiej wchodzić w taką duchowość, zaczęłam się uczyć pewnych rzeczy, przerabiać w sobie i ze sobą różne schematy, dowiadywać się, dlaczego tak to się dzieje, dlaczego inaczej, dlaczego, skąd się to we mnie wzięło, jacy są ludzie, jaka ja jestem, dlaczego pewne rzeczy działają w taki sposób, a inne w taki sposób, jaki ma to na mnie wpływ, co ja mogę z tym zrobić, dlaczego ja tak robię, dlaczego nie robię inaczej. I to wszystko sprawiło, że dzisiaj o tym Ci mówię i dzisiaj jestem tu, gdzie jestem. I I teraz, mój drogi i moja droga, to jest tak, że kiedy mówią nam, że mamy depresję, bo ja sobie nie wmawiałam tego w ogóle, po prostu mówiłam sobie, że mam doła, albo że jestem, no tak, mówiłam sobie, że mam doła. I kiedy mówią nam tak, że mamy depresję, albo iść do lekarza, bo masz depresję, pewnie jeśli da jakieś leki uspokajające, to jest tak, że my bierzemy tą pigułkę i tak naprawdę uśmierzamy ten ból, który siedzi w nas. Czyli uśmierzasz to, co Cię boli. I tak samo jest, obojętnie z jaką chorobą. Jeżeli idziesz do lekarza i lekarz przepisuje Ci recepty na jakieś tabletki, to nie szuka przyczyny tego, nie szuka Ci przyczyny, dlaczego tak się stało, czyli jak się odżywiasz, co się wydarzyło, czy jesz owoce, warzywa, czy miałeś wcześniej stresy, co się wydarzyło, jak prowadzisz tryb życia, czy uprawiasz sporty. Nie szukamy przyczyny tego, tak? I tak samo uważam, że jest depresją. Nie szukamy przyczyny, dlaczego tak się wydarzyło, co miało na to wpływ, jakie masz otoczenie, jakie twoje było dzieciństwo, co się wydarzyło, jakie słowa usłyszałeś, co przyjąłeś do siebie, czego się obawiasz, czego się boisz i tak dalej, i tak dalej. I to jest ogromnie bardzo ważne tak naprawdę, żeby dosięgnąć tego bólu, który gdzieś nas boli, wyleczyć to, nie zaleczyć, tylko wyleczyć i wtedy zostajemy wolni. I ja Wam coś pokażę na koniec. I uważam, że <clears throat> na przykład pójście do psychiatry, powiem o tym, choć może nie powinnam, jest to właśnie omamianie nas. Dostaniemy pigułkę jakąś i tak naprawdę na chwilę zostajemy tak jakby przytłumieni i że nie myślimy o czymś, tak? Że niby mam to poprawić nam nastrój, ale tak naprawdę to tylko uśmierzy ten ból, który jest w tobie. Po prostu uśmierzy go. I ja nigdy nie brałam jakichś tam tabletek na jakieś uśmierzenie takich rzeczy, bo no, po prostu nawet mi to do głowy nie przychodziło. Ale zaczęłam robić dla siebie właśnie te rzeczy, o których Ci powiedziałam. I teraz <clears throat> przejdę do sedna, ale najpierw sobie wezmę łyka wody z cytryną. I moi drodzy, mój drogi i moja droga, chciałam powiedzieć na temat depresji trochę z innego punktu widzenia, z punktu duchowego, ponieważ tak jak jest świat realny, tak samo jest świat duchowy. I być może wierzysz w jakiś świat duchowy, tak? Czy to wierzysz, nie wiem, w energię, wszechświat, w Boga, w kogoś innego, cokolwiek, ale w coś wyższego wierzysz niż my, ludzie, niż ty, człowiek. I jeżeli jest dobro, tak, to wiesz, że istnieje zło. I jeżeli wierzysz w Boga na przykład, to wiesz, że jest Bóg i jest szatan. Ja wierzę w Boga. I będę o tym mówiła. Więc jeżeli Ciebie to interesuje, to zostań i wysłuchaj tego i dam Ci na to przykłady. I tak samo jak właśnie istnieje dobro i zło, tak samo istnieje Bóg i szatan. I Bóg nie chce, żebyś był nieszczęśliwy. Bóg nie pragnie Twojego smutku, Twojego strachu, Twojego lęku. Bóg jest miłością i On pragnie tego, żebyś żył z odwagą i żebyś był szczęśliwym człowiekiem. On Cię po prostu kocha, bo stworzył Cię na swój obraz i podobieństwo i pragnie Twojego szczęścia. I nigdy depresja nie pochodzi od Boga. I właśnie chcę powiedzieć Ci w tym kontekście duchowym. Co więcej, Bóg pragnie Twojego szczęścia i radości. I nie dorzuca Ci tego i czasami gdzieś tam być może słyszałaś albo coś, że jeżeli Bóg Ci takie rzeczy dał, no to dostałeś karę. Guzik, prawda, nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego i w Biblii nic nie jest na ten temat napisane. I to nie dostajesz od Boga. Ale są pewne rzeczy, które tworzy szatan, czyli siła zła. Możesz to inaczej nazwać jakkolwiek. Ja mówię o nim, czasami mówię do niego dupku, żeby wyszedł po prostu. Więc on ma wpływ na ciebie, ale w takim sensie, że on może wrzucić ci, jakąś myśl do twojej głowy, tak? Albo coś usłyszysz i zostaje to wrzucone w jednym kontekście, w drugim on sprawdza, na co zadziała to u ciebie. I jeżeli ty tą myśl przyjmiesz, jeżeli zaczniesz ją drążyć, tak? To zobacz, co się dzieje w twoim życiu, w twoim wnętrzu, w twojej duszy, w twoich myślach, tak? Zostaje wrzucone coś i ty przyjmujesz to, że kurde, no rzeczywiście tak jest, a on mi to powiedział, a to wyszło tak i zaczynasz drążyć, zaczynasz myśleć o tym, zaczynasz tym żyć, tak? I z innej strony coś ci podsunie, i z innej, i coś tam. I jedziesz, i ty zgłębiasz się w to, i zgłębiasz się. I co się dzieje? Stajesz się coraz bardziej smutny, coraz bardziej czujesz zazdrość, zawiść do pewnych ludzi, albo czujesz lęk. Teraz jest bardzo dużo lęków wszędzie, jak jest niepokój, co się wydarzy, a jak to, a jak tamto. Nie masz radości, nie masz miłości, nie masz zaufania, tylko drążysz i coraz bardziej zakopujesz się w tym syfie, który po prostu on ci zgotował. I jemu naprawdę na tobie nie zależy. Naprawdę nie zależy. On się bardzo cieszy, kiedy ty przechodzisz najgorsze momenty w swoim życiu. I dlaczego ludzie popełniają samobójstwa? Bo nie mogą sobie poradzić, bo coś ich do tego pociąga. Na pewno nie jest to Bóg. Zobacz, na pewno nie jest to Stwórca, który stworzył po prostu na obraz swój. Jesteś jego, ja jestem jego dzieckiem. To nie stworzyłby mnie po to, żebym ja sobie popełniła samobójstwo. Jeżeli ty masz dziecko, no to pragniesz dla swojego dziecka szczęścia, żeby on był szczęśliwy, żeby on był radosny, żeby miał w życiu jak najlepiej. I pomyśl sobie, czy Bóg nie pragnie tego samego dla ciebie. Tak naprawdę na logikę. No przecież oczywiście, więc nie może to być nic od Niego, bo od Niego nie pochodzą takie rzeczy. Ale Szatan ma wpływ, żeby po prostu zrobić pewne rzeczy. I jeżeli ty to przyjmujesz, to zaczynasz drążyć. I jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej. I wtedy dzieją się naprawdę czasami straszne rzeczy. I kiedy w moim życiu tak było, to po prostu poprzez te wszystkie czynniki, które miały na to wpływ, ja zaczęłam się w to wgłębiać i mówię, kurde, no tu mi nie wychodzi, to po prostu ludzie odeszli, moi przyjaciele, rodzina się odwrócili, ponieważ nasłuchali się bzdur na mój temat, uwierzyli w jakieś kłamstwa, nigdy nikt mnie nie spytał dlaczego, co i jak, tylko po prostu zostałam wrzucona do jakiegoś worka i że ja taka jestem, a nikt nie szukał właśnie tej przyczyny. Dlaczego tak się stało? Jeżeli coś się dzieje, to zawsze jest jakiś powód. I chcę Ci powiedzieć, że otoczenie wtedy w takich momentach ma bardzo ogromny wpływ na Ciebie. Czyli jeżeli masz właśnie takie stany smutku, lęku i tak dalej, to jeżeli tkwisz w jakimś środowisku, gdzie jest więcej tego lęku i rozmawiacie o tych rzeczach, to Ty jeszcze bardziej się nakręcasz, bo cała atmosfera sprzyja temu. No a <laughs> ten się bardzo cieszy. Zła strona się bardzo cieszy, żeby Ci dowalić, tak? I żeby Cię poniżyć, żebyś Cię zdeptać, żebyś po prostu był nikim i żebyś leżał po prostu tam upadnięty. Upadnięty? Dobrze mówię? Żebyś upadł i leżał i po prostu nie wstawał z tych kolan. Ale Bogu na tym nie zależy. Bogu zależy na Twoim szczęściu i na tym, żebyś był radosny. I najpiękniejsze jest to, że kiedy ja wgłębiam się w czytanie Biblii, wtedy, kiedy zaczęłam się wtedy w to wgłębiać, a teraz, kiedy jestem przy Bogu, to większość książek, które przeczytałam wtedy i tak dalej, to wszystkie rzeczy znalazłam w Biblii. I to jest niesamowite, tylko że to jest coś dodatkowego jeszcze, ponieważ Biblia jest natchniona i ja się napełniam miłością za każdym razem. Ja czuję radość, szczęście. Więc polecam Ci, żebyś zaczął, bo żebyś zaczęła czytać, ale nie Stary Testament, tylko na przykład Nowy Testament. Każdego dnia po dwie strony, nie kartki, tylko dwie strony, jedna i druga. Zrobić sobie <clears throat> takie wyzwanie. I zobaczysz, co zacznie się dziać w swoim życiu. I dziękować każdego dnia. Po prostu, ja wtedy nic nie miałam, ale zaczęłam dziękować. Ja po prostu nie miałam nic. Ja jakieś to opiszę albo powiem to na jakimś szkoleniu. To, co ja przeszłam, to było wow. I że ja jestem dzisiaj tak ogromna wdzięczna Bogu za to, że wtedy był przy mnie, że mogę dzisiaj do Ciebie mówić. I aż po prostu się wzruszyłam. Dobrze. I co? I chcę Ci powiedzieć, że pamiętaj, Że Bóg pragnie dla Ciebie czegoś lepszego, niż Ty nawet sam sobie wyobrażasz. I w Piśmie Świętym, w Biblii jest 366 razy napisane nie lękaj się. Zobacz, nie lękaj się. 366, wiesz dlaczego? Dlatego, żebyś miał to słowo na każdy dzień w roku, tak? Żebyś wiedział, że miłość naprawdę zwycięża wszystko. Wiara zwycięża wszystko. Jeżeli masz wiarę, to ty się nie lękasz, bo po prostu wierzysz. Nie możesz <laughs> wierzyć i bać się. To albo wierzysz, albo boisz się. Przepraszam, możesz bać się, ale w takim sensie, że no robisz coś pierwszy raz, to wiadomo, że się boisz albo obawiasz i strach jest taki naturalny. Ale chodzi mi o to, że boisz się i nie robisz, tak? No to albo robisz i się boisz, albo nie robisz, bo się boisz, tak? Ale mówisz, że wierzysz. No to jeżeli wierzysz, no to zrób to mimo tego, że masz gdzieś ten lęk, no bo nigdy tego nie robiłeś, albo nigdy nie przeszedłeś pewnych rzeczy, albo nigdy nie podjęłaś takiej decyzji i tak dalej, i tak dalej. Mimo tego taki naturalny strach, ale jeżeli ten strach władnie Twoim umysłem, ciałem i Twoją duszą, to nie jest normalne. Naprawdę to nie jest normalne. I tak jak jest 366 razy w Biblii napisane na temat, żebyś się nie lękał, tak chciałam Ci przeczytać kilka rzeczy, tylko kilka jest tego naprawdę dużo, na temat radości i tego, że Bóg pragnie dla Ciebie szczęścia. I w 1 Jana 15:11, sprawdźcie sobie, jest napisane: powiedziałem Wam to dlatego, aby moja radość była w Was. Zobacz, aby moja radość była w Was, aby radość Wasza była pełna. Tak? Czyli Bóg nie pragnie dla Ciebie <laughs> smutku, żalu, strachu, nienawiści, zawiści i w ogóle zamartwiania się, tylko żeby moja radość była w Was. Tak? I żeby ona była pełna. Bóg chce, żebyś ty był pełny tej radości. Drugie, Galatów 5:22. Z uległości zaś Ducha Świętego rodzi się miłość, radość, pokój, cierpliwość, łaskawość, dobroć, wierność. Zobacz, z Ducha Świętego, czyli z Boga, tak? Rodzą się te wszystkie dobre rzeczy. I dlatego mówię Ci o tym, bo wtedy, kiedy ja zaczęłam się napełniać tą wdzięcznością, to zaczęło się rodzić we mnie dobre rzeczy. 1 Tesaloniczan 5:16. Bądźcie zawsze radośni. Bądź zawsze radosny, mówi do Ciebie Bóg. Po prostu bądź zawsze radosny. Izajasza 55:12. Naprawdę ruszcie w drogę z radością. Zobacz, ruszcie w drogę z radością. Czyli musisz mieć jakiś cel i ruszyć w drogę z radością i bezpiecznie dojedźcie na miejsce. Góry i wzniesienia cieszyć się będą i wołać wesoło. I jeszcze jeden fragment chcę przeczytać i ja sobie tu go przygotowałam, bo ten spisałam. Jest to z Jana, moi drodzy. Z Jana 8.
8:30. I to jest najlepsze. Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Rozumiesz te słowa? Tak? Jeżeli będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jeżeli będziecie prawdziwie moimi uczniami, poznacie prawdę i prawda was wyzwoli. <laughs> I to jest niesamowite, bo szatan jest kłamcą, po prostu. I on pokaże Ci wszystko, dosłownie wszystko i podrobi wszystko, żeby tylko oszukać i żebyś nie znalazł tej prawdy. Bo jeżeli masz miłość w sobie, masz Boga w sobie, to nie możesz mieć, nie powinieneś, może nie możesz, ale nie powinieneś mieć złych myśli, strachu, lęku i innych rzeczy. Bo jak możesz, wiesz, być radosny i w ogóle z drugiej strony, nie wiem, srać po gaciach za przeproszeniem ze strachu o coś, tak? No nie ma czegoś takiego. Albo ufasz sercem i wierzysz w coś, no albo po prostu tylko tak mówisz. Nie ma czegoś takiego. Chciałam jakiś podać przykład, ale ten przykład jest śmieszny, więc i trochę chyba nie na miejscu, <laughs> więc nie będę o tym mówić. Ale prawda Cię wyzwoli, po prostu zacznij czytać. Zacznij szukać informacji na ten temat. Zwróć się do Boga, porozmawiaj z Nim. I Bóg to nie religia, pamiętaj. Bóg to nie religia. Ale jeżeli chcesz znać prawdę, to zacznij jej szukać. Nie. I chciałam Cię zaprosić na szkolenie, które będzie się odbywało teraz już niebawem. Zaczynamy i działamy i będziemy sobie razem wspólnie prowadzić takie spotkania w małych grupach. Będziemy odpowiadać na pytania, działać, będą ćwiczenia. Dostajesz dodatkowo kurs i książkę. Tak naprawdę to jest dla tych osób, które pragną jakiejś zmiany, ale takiej prawdziwej, pozytywnej zmiany, które chcą ruszyć naprzód i które pragną czegoś więcej niż to, co oferuje Ci świat. Tylko osób, które pragną i być może szukały gdzieś jakichś różnych rozwiązań, ale nic im nie pomogło, to ja Cię serdecznie zapraszam, podziałamy razem i wierzę, że może Ci to pomóc. Bo jeżeli mi pomogło, to ja się z Tobą podzielę pewnymi rzeczami, doświadczeniami i dostaniesz tyle wiedzy i tyle wsparcia i razem będziemy działać na Twoją korzyść. I pewne rzeczy, myślę, że się wyklarują i pewne rzeczy zmienią się na pozytywne w Twoim życiu. A jeśli będziesz miał tą wiarę i radość w sercu, którą Bóg Ci daje, to nie ma rzeczy niemożliwych. Ściskam Cię. Do usłyszenia.